Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. To początek wspaniałego proroctwa mesjańskiego zapisanego w dziewiątym rozdziale Księgi Izajasza. Dzisiaj studiować będziemy ten niezwykle ważny i znany fragment Ksiąg Prorockich Starego Testamentu.
Objawienie się Zbawcy, Księcia Pokoju. Proroctwo o przyjściu Mesjasza, który zasiądzie na wieki na tronie Dawida, to główna treść dziewiątego rozdziału Księgi Izajasza. Prorocze słowa o narodzinach niezwykłego dziecięcia są znane każdemu chrześcijaninowi. Często cytuje się je w okresie Bożego Narodzenia, odnosząc treść tego proroctwa do narodzin Chrystusa. Wielki kompozytor baroku Händel skomponował wspaniały utwór zatytułowany Mesjasz w oparciu o przesłanie właśnie tego fragmentu Księgi Izajasza. Muzyka Händla tworzy niezwykłą, podniosłą oprawę słów o nadchodzącym Mesjaszu, który otrzyma imię Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Na początku dziewiątego rozdziału Księgi Izajasza znajdujemy takie słowa. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Te radosne słowa mają wielkie znaczenie zarówno dla nas, jak i dla naszych starszych biblijnych braci, Żydów. Możemy powiedzieć, że w proroctwach zapisanych w dziewiątym rozdziale Księgi Izajasza zawarta jest zapowiedź przyjścia Mesjasza Izraela, a także, w co wierzą chrześcijanie, zapowiedź zarówno pierwszego, jak i drugiego przyjścia Jezusa Chrystusa. W chwili, gdy Izajasz wypowiadał prorocze słowa, nad Jerozolimą gromadziły się ciemne chmury. Na tronie Dawida zasiadał wtedy król Achaz, jeden z najgorszych w historii władców Królestwa Judzkiego. Pamiętamy, że Izajasz został powołany na proroka w roku śmierci króla Uzjasza, który był dobrym, bogobojnym królem, podobnie jak jego syn Jotam. Natomiast wnuk Uzjasza, syn Jotama, Achaz, był królem złym, bezbożnym. Jego rządy to jeden z najbardziej mrocznych okresów w dziejach Królestwa Judzkiego. Proroctwo Izajasza niosło więc pociechę i nadzieję tym spośród Izraelitów, którzy wyglądali lepszego jutra. Nad mieszkańcami kraju mroków ma zabłysnąć światło. Naród kroczący w ciemnościach ma ujrzeć wielką światłość. Dla narodu wybranego była to jednoznaczna zapowiedź nadejścia Mesjasza, Wybawcy. Ze słowami otwierającymi dziewiąty rozdział Księgi Izajasza łączą się końcowe słowa poprzedniego ósmego rozdziału. Czytamy tu: W dawniejszych czasach upokorzył Pan krainę Zabulona i krainę Neftalego. Za to w przyszłości chwałą okryje drogę do morza, wiodącą przez Jordan, krainę pogańską. Również ta wypowiedź Izajasza ma wydźwięk mesjański. Zawiera ważne proroctwo o przyjściu Mesjasza. Zapisane zostało po zdobyciu przez wojska asyryjskie dowodzone przez Tiglat-Pilesera północnego królestwa Izraela. A stało się to w siedemset trzydziestym drugim roku przed naszą erą. Mieszkańcy północnej części ziemi obiecanej, obejmującej obszar przyznany plemionom Zabulona i Neftalego, zostali deportowani na wygnanie. Uwolnieni z niewoli mają być dopiero w Dniu Pańskim. Wtedy nastąpi panowanie królewskiego potomka, Emanuela, o którym Izajasz prorokował już wcześniej. My, chrześcijanie, wierzymy, że proroctwo to wypełniło się wraz z przyjściem do Galilei Jezusa Chrystusa. On przyszedł jako potomek królewskiej linii Dawida i przebywał najdłużej właśnie na północy, nad Jeziorem Galilejskim. Ewangelista Mateusz pisze o Jezusie, iż przeniósł się on z rodzinnego Nazaretu i zamieszkał w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu krain Zabulona i Neftalego. Ewangelista podkreśla, tak spełniła się zapowiedź proroka Izajasza. Kraina Zabulona i Neftalego, wzdłuż drogi nad jeziorem, Zajordanie, Galilea, kraj pogański. Lud pogrążony w ciemności ujrzy wielkie światło. Nad tymi, którzy przebywają w krainie mroków, rozbłyśnie jasność. Od tej chwili Jezus zaczął wzywać: nawróćcie się, bo Królestwo Niebios już blisko. Tak cytował słowa Izajasza ewangelista Mateusz. Nazaret, rodzinne miasto, odrzuciło Jezusa i przeniósł się on do Kafarnaum, nad Jeziorem Galilejskim. Nazaret leżało na terytorium Zabulona, a Kafarnaum na terytorium Neftalego. Galileę nazywano krainą pogańską, bo ludność izraelska była tu zmieszana z poganami. Kultywowano tu wiele pogańskich wierzeń, wielu ludzi zaplątanych było w przesądy, w zabobony. Wiemy o tym także z relacji ewangelistów. Jezus najdłużej przebywał i nauczał właśnie tu, w Galilei. Nad Jeziorem Galilejskim powoływał swoich uczniów, tu uzdrawiał, wypędzał demony, dokonywał cudów. Tak, mieszkańcy Galilei ujrzeli wielkie światło, światło Bożej mocy, Bożej dobroci. Ujrzeli Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. Tak więc, zgodnie z relacją Ewangelii, proroctwo Izajasza wypełniło się wraz z przyjściem na ziemię Mesjasza, Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa. O tym mówią początkowe słowa dziewiątego rozdziału Księgi Izajasza. A potem następuje coś niezwykłego.
Wizja proroka biegnie jeszcze dalej w przyszłość, ku drugiemu przyjściu Mesjasza. Czytamy w wierszu drugim. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Słowa o wielkim weselu, o żniwach kierują nasz wzrok ku drugiemu przyjściu Chrystusa na ziemię. Możemy zadać sobie pytanie, dlaczego Izajasz prorokuje o pierwszym przyjściu Mesjasza, a zaraz potem o drugim? Dlaczego nie wspomina nic o tym, co ma się dziać pomiędzy tymi tak oddalonymi od siebie wydarzeniami? Dlatego, że czas pomiędzy pierwszym a drugim przyjściem Chrystusa jest czasem Kościoła. Bóg nie objawił Izajaszowi prawdy o Kościele. Była to, jak stwierdza apostoł Paweł, Boża tajemnica, wyjawiona dopiero w czasach Nowego Przymierza. W zakończeniu listu do Rzymian apostoł pisze o tajemnicy okrytej milczeniem od pradawnych czasów. Tajemnicy teraz jednak objawionej, zgodnie z postanowieniem Bożym ogłoszonej wszystkim narodom, aby je nakłonić do posłuszeństwa wierze. Wcześniej w jedenastym rozdziale listu do Rzymian apostoł narodów tłumaczy: Chcę, bracia, abyście poznali tę tajemnicę. Część Izraela będzie trwać w uporze, póki poganie w pełni nie przyjdą do Boga. W ten sposób zbawienie stanie się udziałem całego Izraela. Jak świadczy Pismo, z Syjonu przyjdzie wybawca oddalić bezbożność od synów Jakuba. Apostoł Paweł, cytując dalsze proroctwa Izajasza, zapowiada wielkie duchowe przebudzenie Izraela w czasach mesjańskich. Czas Kościoła, który trwa już dwa tysiące lat, nie będzie nieskończony. Dobiegnie końca, a wtedy Bóg okaże zmiłowanie ludowi izraelskiemu. Dostąpią oni miłosierdzia, łaski Bożej, tak jak narody pogańskie w czasach Kościoła. Izajasz kieruje dalsze słowa proroctwa do swoich rodaków. Woła: bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu. Pręt jego ciemiężcy jak w dniu porażki Midianitów. Izajasz nawiązuje do zwycięstwa Gedeona nad wielokrotnie liczniejszymi wrogami. Znamy tę historię z Księgi Sędziów. Ale ostatecznie jarzmo, które ciemięży naród izraelski, zostanie złamane w chwili przyjścia Mesjasza Izraela. My, chrześcijanie, wierzymy, że będzie to drugie przyjście Chrystusa. Jerozolima i cały Izrael nie zaznają pokoju, dopóki nie nadejdzie Mesjasz, Wyzwoliciel, Jezus Chrystus. Na Bliskim Wschodzie ciągle trwają konflikty, giną ludzie, panuje napięcie, zamieszanie. Trwały pokój zaprowadzi w Izraelu dopiero Jezus Chrystus.
gdy naród wybrany rozpozna w nim Mesjasza, Wybawiciela. Nastąpi to u kresu historii. Naród izraelski przeżyje wtedy wielkie duchowe przebudzenie. Apostoł Paweł pisze w liście do Rzymian: w świetle Ewangelii Izraelici są nieprzyjaciółmi Boga dla waszego dobra, lecz na podstawie wyboru dokonanego przez Boga są ze względu na praojców Jego przyjaciółmi. Bóg nie odbiera bowiem swoich łaskawych darów i nie odwraca się od tych, których powołał. Wy, jako poganie, byliście w przeszłości nieposłuszni Bogu. Lecz teraz, gdy Żydzi okazali nieposłuszeństwo, dostąpiliście zmiłowania. Podobnie oni dostąpią zmiłowania, choć okazali teraz nieposłuszeństwo, gdy nad wami Bóg się zmiłował. I apostoł narodów cytuje dalej Izajasza, przywołując słowa Pana. To będzie moje przymierze z nimi, gdy zgładzę ich grzechy. Boży prorok woła, bo każdy but pieszego żołnierza, każdy płaszcz zbroczony krwią pójdą na spalenie, na pastwę ognia. Skończą się wszelkie konflikty, wojny. W przeszłość odejdą zamachy terrorystyczne, uliczne walki, wybuchy bomb, śmiertelne strzały, rozpacz matek w domach izraelskich, w domach palestyńskich. W proroczych słowach Izajasza zawarta jest też wizja wielkiego ucisku, okresu, który poprzedzi nadejście Mesjasza, Księcia Pokoju. Dopiero On zaprowadzi trwały pokój w Izraelu i na całym świecie. Wsłuchajmy się w słowa mesjańskiego proroctwa. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Jak to się wszystko stanie? Dokona tego żarliwa miłość Pana. Bóg objawi w pełni moc swej miłości. My, chrześcijanie, wierzymy, że prorok zapowiada tu przyjście Jezusa Chrystusa. I często cytujemy słowa Izajasza w okresie Bożego Narodzenia. A jednak, czy jest tutaj mowa o pierwszym przyjściu Chrystusa? Czytamy, wielkie będzie Jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad Jego królestwem, które On utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością odtąd i na wieki. Prorok zapowiada tutaj drugie przyjście Chrystusa. Wtedy Izraelici rozpoznają w nim Mesjasza. Obejmie on tron Dawida i utwierdzi jego królestwo.
Umocni je prawem i sprawiedliwością. On zaprowadzi pokój. Jego panowanie nie będzie miało granic, obejmie cały świat. Będą to więc powszechne, trwałe, wieczne rządy Mesjasza. Gdy Chrystus przyszedł na świat po raz pierwszy, nie został przyjęty przez swój naród. Ewangelista Jan podkreśla, przyszedł on do swoich, lecz swoi go nie przyjęli. Jezusa witali w Betlejem pasterze, ale nie król Herod i nie religijni przywódcy narodu. Za Jezusem poszli uczniowie, jego apostołowie i pierwsi wyznawcy chrześcijaństwa, ale większość narodu odrzuciła go. Opis pierwszego przyjścia Chrystusa znajdujemy w innym miejscu Księgi Izajasza, w rozdziale pięćdziesiątym trzecim. Czytamy tam między innymi: nie miał on wdzięku, ani też blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem. Taka była droga Jezusa w czasie jego pierwszego przyjścia na ziemię. Za drugim razem przybędzie jako Król Królów w pełni majestatu i chwały. Obejmie panowanie nad całą ziemią. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic. To królowanie będzie miało swoje centrum. Będzie nim Jerozolima. Izraelici jako naród rozpoznają w Jezusie Chrystusie Mesjasza. Będą Jego ludem, będą rozgłaszać Jego chwałę. O nowym ludzie zrodzonym w Jerozolimie czytamy w końcowym sześćdziesiątym szóstym rozdziale Księgi Izajasza. Zanim odczuła skurcze porodu, powiła dziecię. Zanim nadeszły jej bóle, urodziła chłopca. Kto słyszał coś podobnego? Kto widział takie rzeczy? Czyż kraj się rodzi jednego dnia? Czyż naród rodzi się od razu? Bo Syjon ledwie zaczął rodzić, a już wydał na świat swoje dzieci. Prorok zapowiada narodziny nowego ludu w Jerozolimie. Cały naród przeżyje wielkie duchowe przebudzenie. Izraelici rozpoznają swego Mesjasza. Będzie nim Chrystus, który po raz drugi przyjdzie na ziemię, żeby zaprowadzić tu swoje królestwo. Nastąpią niejako nowe narodziny Izraela. Naród wybrany zrozumie znaczenie słów: dziecię narodziło się nam, syn został nam dany i spocznie władza na jego barkach. On okaże się mocarzem. Ramiona symbolizują siłę, moc. Zwycięski Jezus objawi się jako Pan i Władca. Wszelka władza należeć będzie do Niego. Nazwano Go Cudowny Doradca. To pierwsze z czterech symbolicznych imion Mesjasza.
W Ewangelii Mateusza znajdujemy takie słowa Jezusa. Ojciec przekazał mi wszystko, bo tylko Ojciec zna Syna i tylko Syn zna Ojca oraz ten, komu Syn zechce go objawić. Tylko Bóg Ojciec wie, jak cudownym jest Jego Syn. I tylko Syn zna i może objawić nam Boga Ojca. Jezus chce być naszym cudownym doradcą. Chce prowadzić nas do domu Ojca. Drugie symboliczne imię Mesjasza to Bóg Mocny. W języku hebrajskim El Gibor. Chrystus to Bóg, Pan pełen mocy. W Jego ręku jest wszelka władza. Jezus powiedział swym uczniom, dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. W pięknej współczesnej kolędzie znajdujemy poruszające słowa. Mario, czy wiedziałaś, że twoje małe dziecię będzie kiedyś chodzić po wodzie? Czy wiedziałaś, że twój mały chłopczyk kroczył śladami aniołów? Czy wiedziałaś, że kiedyś on będzie władał narodami? Mario, czy wiedziałaś, że całując swoje dziecię, całujesz twarz Boga? Że mały chłopczyk, którego trzymasz w ramionach, to wielki Ja jestem? Tak, Mesjasz, Chrystus to Syn Boży, to sam Bóg przychodzący do nas, ten sam, który objawił się Mojżeszowi jako Ja jestem. Pamiętamy, że Jezus powiedział przywódcom religijnym, zanim Abraham był, Ja jestem. Jezus Chrystus to żywy Bóg, Bóg wieczny, pełen mocy. To Alfa i Omega, początek i koniec. To wszechmogący Pan. Trzecie imię Mesjasza to odwieczny Ojciec, Avi-Ad. Oznacza to imię, że Mesjasz, Chrystus jest Stwórcą wszechrzeczy, że wspólnie z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym tworzył wszechświat. Jest Stwórcą wszelkiej materii, ale też Stwórcą czasu. Jest praprzyczyną wszystkiego, co zaistniało. Ewangelista Jan stwierdza, wszystko istnieje dzięki Niemu. Bez Niego nie istnieje nic. A Paweł, apostoł narodów, napisał w liście do Kolosan: On jest obrazem niewidzialnego Boga. Przez Niego Bóg stworzył wszystko, co istnieje w niebie i na ziemi, zarówno to, co widzialne, jak i to, co niewidzialne. Wszelkie władze, państwa, moce, wszystko zostało stworzone przez Niego i dla Niego. A w liście do Hebrajczyków czytamy zaraz na wstępie, iż Bóg przez Niego stworzył wszechświat i wszystko oddał Mu w dziedzictwo. W Nim jaśnieje majestat samego Boga i On jest wyrazem Jego istoty. On to swoim potężnym słowem utrzymuje wszechświat. To Bóg mocny, odwieczny Ojciec, Cudowny doradca. To także książę pokoju, Sar Shalohim. To czwarte imię Mesjasza. Nie będzie na ziemi pokoju, nie będzie pokoju we wszechświecie, dopóki władzy nie obejmie On, książę pokoju. Wielkie będzie jego panowanie. I w pokoju bez granic, na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością odtąd i na wieki. Gdy Jezus powróci na ziemię, rozpocznie swe panowanie od Jerozolimy, od tronu Dawida. Ustanowi jednak, jak zapowiada prorok, pokój bez granic. Wszędzie zaprowadzi prawo i sprawiedliwość na wieki. Tego nie może dokonać nikt z ludzi, żaden nawet najpotężniejszy ziemski władca. Tego dokonać może jedynie Bóg mocny, książę pokoju, Jezus Chrystus. Tak wspaniałe treści zawiera wizja Bożego proroka zapisana w pierwszej części dziewiątego rozdziału Księgi Izajasza. Pozostała część tego rozdziału, obejmująca wiersze od siódmego do dwudziestego, zapowiada wydarzenia, które miały miejsce niedługo po wypowiedzeniu owych słów przez proroka. Izajasz zapowiedział rychły sąd nad północnym królestwem Izraela. I już wkrótce ziemia ta została zdobyta i zrujnowana przez wojska asyryjskie. Pan wzbudził przeciw nim nieprzyjaciół i wrogów ich uzbroił, wyjaśnia Boży prorok. Dlatego, że naród nie nawrócił się do swego karciciela, ani nie szukał Pana zastępów. Izajasz woła, zwodzicielami się stali przywódcy tego narodu. Dlatego Pan nie oszczędzi jego młodzieńców, ani się nie zlituje nad jego sierotami i wdowami. Zaiste niegodziwość rozgorzała jak pożar. Od gniewu pańskiego zapalił się kraj i stał się naród pastwą ognia. To obraz Bożego sądu nad Izraelitami. Sądu spowodowanego ich nieposłuszeństwem, odstępstwem, niemoralnością, bezbożnością. To także prorocza zapowiedź wielkiego ucisku, czasu, który poprzedzi nastanie Królestwa Chrystusowego. On, Bóg mocny, wypleni wszelkie zło, usunie wszelką nieprawość, aż zaprowadzi pokój bez granic na wieki. Gdy dzisiaj widzimy szerzące się bezprawie, niemoralność, odstępstwo, niegodziwość, możemy wnioskować, że czas powrotu Chrystusa jest bliski. Bądźmy gotowi na Jego przyjście i bądźmy wdzięczni Bogu za Jego wielką łaskę, za Jego cudowny, zbawczy plan, który daje szansę ratunku każdemu z nas. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza.
Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością odtąd i na wieki.
Proroctwa Izajasza przyjmujmy jako słowa ostrzeżenia, ale też i przede wszystkim jako słowa zachęty, słowa nadziei. Zwiążmy swoje życie na trwale z Księciem Pokoju, odwiecznym Ojcem, mocnym Bogiem, cudownym Doradcą, Jezusem Chrystusem.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.